Szczypiorniści AZS-u zmierzą się ze specjalistą od remisów. W sobotę akademicy będą chcieli poprawić wynik z pierwszej rundy, kiedy we własnej hali po remisie 24-24 musieli podzielić się punktami ze swarzędzkim liderem. Wielkopolanie w tym sezonie odnotowali już 6 wyników nierozstrzygniętych. Punkty z liderem zgubili m.in. Zielonogórzanie, Orlik Brzeg, a ostatnio nawet Żagiew Dzierżoniów. AZS nie ogląda się jednak na rezultaty rywali i notuje serię 11 zwycięstw z rzędu. Jest zdecydowanym faworytem najbliższej potyczki. Więcej o spotkaniu z liderem Swarzędz Mariusz Kwiatkowski, trener zielonogórskiej drużyny.
Zwycięstwa do tej pory cieszą, ale to nie bądźmy hura optymistami, bo przeciwnik jaki jest, tak jest, wszyscy widzieliśmy w tamtej rundzie, z nami zremisował u nas, ostatnio zremisował z Dzierżoniowem u siebie, także na pewno nie będzie to łatwy mecz.
Tradycyjnie zapytam o zdrowie zawodników. Wszyscy gotowi do walki o kolejne 2 punkty?
No właśnie nie, i znowu tu wracamy do sytuacji z poprzedniej rundy. Wczoraj na treningu bark wybił Kacper Urbańczak, na uraz pleców narzeka Boguś i Piotrek Książkiewicz, także znowu sypie się nam kadra zawodnicza.